Cześć Wam! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale Książki w prążki. Dzisiaj opowiem Wam o książce kryminalno-thrillerowej z elementami erotyki. Mianowicie kolejna książka nowej debiutantki, autorki Pauliny Świst. Książka z cyklu Karuzela, drugi tom, czyli Sitwa. Najpierw parę słów o autorce. Autorka Paulina Świst, jest to jej pseudonim literacki, urodziła się w 1986, ukończyła studia w Uniwersytecie Jagiellońskim i obecnie prowadzi kancelarię adwokacką w Wrocławiu. Tym zajmuje się na co dzień. Na boku pisze książki oparte o swoim doświadczeniu życiowym, czyli prawie karnym, bo w tym się specjalizuje. Napisała 6 powieści, wszystkie są bardzo ostre pod względem słownictwa, przemocy, erotyki, wulgaryzmu, przekrętów finansowych, nielegalnych źródeł, narkotyków, przestępczego świata i obraca się wokół właśnie policjantów, prokuratury, prawa karnego i cywilnego. To są głównie tematyki książek pani Świst. Dzisiaj na tapetę biorę drugą część cyklu Karuzela, czyli Sitwa. Bohaterów, czyli Liliankę Płonkę i funkcjonariusza CBŚ Michała Grosickiego poznajemy, gdy Michał wtapia się w tło bandziorów nielegalnego bez pośrednictwa handlu złotem, przemyt złotu i narkotyków. Tak dobrze udaje mu się wtopić w tło świata przestępczego, że nawet w międzyczasie zgarnia go prokurator, który podejrzewa go o niecne zamiary. Tymczasem Lilianna Płonka Współdziałaczka kancelarii prawniczej wraz z Kinką Błońską, ona się nazywa Płonka, Lilianna, prowadzą kancelarię na Wrocławiu. I poznajemy ją w momencie, gdy jest samotna, rozżalona, próbuje mieć związek z funkcjonariuszem CBŚ Marcelem, ale on ją olewa, ma kompletnie w nosie. W piątek wychodzi do baru, tam poznaje Michała i wracając do domu napadają na nią kolesie, chcą ją zgwałcić i zbić, ale z opresji ratuje ją właśnie Michał i jakby grożą jej, że ma się przestać zajmować sprawą Doroty Kozielskiej, która w poprzedniej książce siedziała w więzieniu wraz z Olką, znajomą właśnie Lilianny, za zabicie męża w afekcie. No i okazuje się, że poprzednia karuzela, która została rozkręcona w poprzedniej części, nie kończy się wraz z ucieczką Piotra Orłowskiego i jego dziewczyny Olki. I wszystko ciągnie się właśnie w tej drugiej części. I to wszystko, jeżeli można by powiedzieć na temat fabuły, bo więcej nie będę streszczać. Tak jak mówiłam, książka zawiera dużo erotyki, dużo szybkiej akcji, wiele odsłony z świata policyjnego, przestępczego, prawa karnego, cywilnego, wiele wulgaryzmów. Mam wrażenie, że to nie pisała w ogóle dziewczyna, tylko jakiś facet. Swoją drogą chodzą pogłoski, że to facet pisał, więc wcale bym się nie zdziwiła, że to ktoś inny pisał. Oceniając, książkę mogę porównać do wnerwiającego, acz wciągającego letniego, irytującego przeboju na lato. No wiecie, coś w stylu Eneja z 2013, Symetryczno-liryczna, taki wkurzający przebój, co dla niektórych przynajmniej. Mnie się on kiedyś podobał, teraz tak sobie. Wiecie, jak coś się śpiewa i nie można się oderwać, a mimo to wkurza. Taka ta książka właśnie jest. Prosta. Ta książka, powiem tak, nie ma treści, nie ma przesłania, nie ma zawartości. Jest dobrym, słodkim cukierkiem, który daje smak, ale nie ma żadnych wartości poza walorów smakowych. Przede wszystkim wulgaryzmy. Ja rozumiem, że czasem są potrzebne, ale tu po prostu dziewczyna przegina pałę, po prostu. Dalej, sceny erotyczne są zbyt szczegółowe, niesmaczne, po prostu. Ten seks nie jest tam jakiś ulotny, jest tak ordynarny, że wolałabym już nie wnikać i zakończmy ten temat. Trzecia sprawa. Zagmatwana fabuła. Zagmatwana. Niepowyjaśniane do końca, mam wrażenie. Za dużo postaci. Niepodokończone wątki. Kolejną sprawą, która mi się nie podobała w tej książce, jest zbyt prosty język. Prostacki, powiedziałabym, pomijając wulgaryzmy. Zaczynając książkę, miałam wrażenie, że to nie wiadomo, o czym jest ta książka, bo były pokazane fragmenty myśli Lilianny i fragmenty myśli Michała, bo tak są napisane te książki. Ja czytałam to w audiobooku, więc czytał facet i czytała dziewczyna. Szczerze mówiąc, współczuję im, że musieli to czytać. No ale co, praca jak praca, każda jest, jakaś jest, nie? W głowach tych bohaterów nie działo się nic poza tym, że fajne cycki, fajny tyłek, muszę zrobić pracę, wnerwa mnie, muszę ją tak potraktować, bo to dla jej dobra. I same ogólniki, same pustki. Niby jest ten świat przestępczy, bo niby tak, ale naprawdę to idzie na odległy plan. To, co wymieniłam, to się najbardziej rzuca w oczy. Z kolei jedną, jedyną fajną rzeczą w jakichś jest też książkach, to jest fakt, że w każdej kolejnej części pojawiają się bohaterowie z poprzednich części z poprzedniego cyklu, czyli cyklu Prokurator i tego cyklu co teraz, czyli Karuzela. To jest akurat fajne. Podoba mi się również fakt, że to jest lekkie, to jest takie wziąć, poczytać, czasem się pośmiać. Może niektórzy znajdą rozrywkę w tej erotyce, nie wiem. Rozerwać. To jest fajne, bo można na chwilę zapomnieć o tym, co się dzieje. Zwłaszcza teraz, na tym smutnym naszym świecie. I uważam, że to na tyle, jeśli chodzi o tą recenzję, o tą książkę. Książkę oceniam 3 na 10. Przeczytałam ją w marcu 2020 roku. Cześć!